Szumią w lesie stare drzewa, gałązkami wiatr powiewa, wiosna idzie, świat odmieni, swoją mocą zazieleni. Wkoło pola i pagórki, za którymi chmury, chmurki przyczajone za lasami straszą piorunami. W sukurs idą huragany, gwiżdże wiatr jak opętany już i w oknach świece stoją, ludzie tutaj Boga boją. A pioruny gęsto biją, błyskawice w górze wiją, chwila prawdy w duszach ludzi wiarę w Boga teraz budzi. Pierwszy oddział chmur szturmowych w czarnych garniturach nowych atakuje ścianą wodną, poi deszczem ziemię głodną. Tam, gdzie płynie mała rzeczka, gdy jest pokój jak wstążeczka, a gdy atakują burze, ona kocha się w naturze. Dumnie wielkie wody zbiera, z hukiem w dół przedziera. Burza dalej popędziła, tęczę z tyłu zostawiła. Najpierw groza, później piękno, ludzkie serca przy nim miękną, niewiadomą życie płynie tak jak burze, wszystko minie.